Przed nami tegoroczna 19. edycja Festiwalu Kultury Dzieci i Młodzieży JAWOR 2019. To wielkie kulturalne świętowanie rozpoczął przegląd teatralny. Na deskach Domu Kultury w Szczakowej 25 marca zaprezentowało się 13 grup teatralnych, za wyjątkiem dwóch z Będzina, wszystkie z Jaworzna. Prezentowały się m.in. lalkowy teatrzyk Dawnej Formy, alternatywny teatrzyk Żółty Pluszowy Króliczek, Czary Marysi i zapewne ambitny nie tylko z nazwy Primus inter pares. Grupy reprezentowały Klub Relax, Jaworznickie Szkoły Podstawowe, Młodzieżowy Dom Kultury, Klub Podłęże i Szkoły Podstawowe z Będzina. Wybór tekstów do festiwalu to nie takie tam hop-siup. Wszystko musi być przemyślane, by widza nie znudzić, a i dać mu do myślenia.
Zaprezentowaliśmy dzisiaj bajkę o wilku i siedmiu koźlątkach. Bajka była inspirowana baśnią braci Grimm i miała nauczyć dzieci, że nie wolno nikogo wpuszczać do domu obcego.
Współczesną wersją mickiewiczowskich Dziadów, część druga, zaskoczył Teatr Elżbiety i spółka ze szkoły podstawowej nr 15. Było też o tym, że powinniśmy się uczyć kochać, była bajeczka o szczęściu i o Pinokiu. Każdy z małych aktorów wyraźnie sytuacją był podekscytowany. Dlaczego lubią teatr i co wnosi do ich dziecięcego żywota? Pytamy.
Ja lubię, po prostu daje mi to frajdę. No lubię to, robię to dla przyjemności.
Mogę zdobyć różne nagrody, to przez to czuję się szczęśliwszy i daje mi radość.
Daje mi radość, zabawę i udoskonalam swoje umiejętności teatralne.
Nie można pominąć i tego, że teatr uczy dykcji, można pokonywać dzięki niemu nieśmiałość i tremę. I jak rzekł jeden z małych aktorów, można odkryć swój nowy talent. Jednym słowem, super zabawa.